Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Przedstawię dzisiaj aspekty Feng Shui na kolejny dzień, mianowicie dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, wtorek. Dzisiejszy dzień jest pod władaniem psa według chińskiego kalendarza, a jeśli chodzi o urzędnika, to swój urząd objął dzisiaj dziesiąty urzędnik. A nazwa dziesiątego urzędnika brzmi otrzymywać. Moi drodzy, miesiąc dalej we władaniu drewnianego bawołu, jeżeli chodzi o kalendarz solarny, lunarnie mamy już tutaj władztwo tygrysa. A jeśli chodzi o rok, ciągle mamy go we władztwie wodnego królika. Moi drodzy, mm, otrzymywać dziesiąty urzędnik, więc jak sama nazwa brzmi, słuchajcie, to czas na otrzymywanie różnych rzeczy, a zatem dzisiaj zasiewamy. Zasiewamy różne mm, ważne rzeczy w naszym życiu po to, żeby móc zbierać tego plony. Moi drodzy, dzisiejszy dzień jest dniem dobrym, tak jak i wczoraj, na przykład na zawieranie małżeństwa. Dobry dzień na oświadczyny, dobry dzień na to, żeby rozpocząć edukację. To bardzo dobry dzień na to, żeby poprosić kogoś o jakąś przysługę, tak? Czyli dzisiaj możemy składać prośby, możemy dzisiaj wysyłać C V, możemy dzisiaj prosić o podwyżkę na przykład, tak? Możemy się dzisiaj umówić na spotkanie z szefem. Albo inną ważną dla nas, moi drodzy, jakąś sprawę, czyli właśnie jakąś taką przysługę możemy prosić. E, dzisiaj jest też dobry moment na to, żeby rozpocząć nową pracę. Nie zaleca się, moi drodzy, dzisiaj rozpoczynania remontu czy kuracji medycznych, a także uczestniczenia w pogrzebach. E, pamiętajcie o pustym kursie księżyca, planując swoje codzienne czynności i aktywności, moi drodzy, aby właśnie w tym czasie powstrzymać się od pewnych, e, działań, kiedy mamy pusty kurs księżyca. E, kochani moi, w tej informacji linkuję na dole w opisie, e, każdego filmiku. No i macie dostępne na kanale, e, terminarze, e, retrogradacji oraz zaćmień. Pamiętajcie, pamiętajcie o tym, moi drodzy, pusty kurs księżyca jest bardzo ważną częścią składową kalendarza lunarnego, a więc mm, współgra tutaj, y, z Feng Shui. Moi drodzy, dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób urodzonych w znaku chińskiego tygrysa, królika, konia i psa, neutralny dla bawołu, węża, kozy i świni, a zły dla szczura, smoka, małpy i koguta. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy. Życzę wszystkiego dobrego i zapraszam na kolejne spotkanie z Feng Shui.